Narysujmy gęś. Zacznijmy od długiej szyi. A teraz mała głowa i duży dziób. Narysujmy skrzydło. A teraz tułów. Narysujmy dwie nogi ze stopami, które wyglądają jak płetwy. Dzięki nim gęsi bardzo dobrze pływają. A teraz oczy. Dziób i nogi są żółte lub pomarańczowe, a cała gęś jest biała. Rumieniec. O, nasza gęś jest chyba zdziwiona. Napiszmy słowo gęś. G, E z ogonkiem na dole, Ś z kreseczką. Gęś. O, przyszło całe stado.